Witam. Chciałabym przedstawić cztery funkcje tekstowe. Na początku skorzystamy z tabeli pierwszej. Tutaj chcemy wstawić przed każdym imieniem zwrot pan bądź pani. Do tego będziemy potrzebować trzech funkcji tekstowych. Na początku skorzystamy z funkcji szukaj tekst. U nas szukanym tekstem będzie spacja w wierszu drugim. Dzięki tej funkcji będziemy wiedzieli, na którym miejscu znajduje się spacja. Kolejna funkcja, z której korzystamy, to fragment tekstu, u mnie mit. W szukanym tekście chcemy wyciąć nie spację, lecz znak wcześniejszy, a szukamy tylko jednego znaku. Ta funkcja wytnie nam ostatnią literę w każdym imieniu. Dzięki funkcji fragment tekstu możemy skorzystać z kolejnej, czyli jeżeli. Jeżeli H równa się A, wtedy przed naszym imieniem wstawi nam Excel pani łączone z naszym imieniem i nazwiskiem, bądź pan łączone z naszym imieniem i nazwiskiem. Dzięki tej funkcji Excel przypisał nam odpowiedni zwrot. Ostatnia funkcja, z której korzystamy, jest to funkcja podstawiania. W tym przypadku w miejsce krzyżyków chcemy wstawić odpowiednią literę. Do tego będzie nam potrzebna funkcja podstaw. W tekście pierwszym w miejsce krzyżyków chcemy wstawić szukaną literę, w tym przypadku Ż. Dzięki tej funkcji Excel tworzy nam pełen wyraz. Dziękuję.